To my!
Dzień dobry.
Pączki?
Proszę
bardzo. Dla pani też. Jest, zaraz będzie.
Tak. Proszę.
A może dla ciebie pączek od Pogoni Szczecin?
Proszę bardzo.
No? No dobra, ja chcę.
No to dobrze. Na zdrowie.
Tak?
Smacznego.
Smacznego. Czwartek.
And if you want two, you can take two.
Nie, jeden starczy.
Tylko jeden? Dobra,
to proszę.
A powiedzcie mi, czy w niedzielę będziecie na meczu może?
Tak, już dawno bilety kupione.
A no to super, no to się bardzo cieszymy, to się widzimy.
Dobra.
Ja mam już sposób na to, żeby tata ci pozwolił, pójdziesz z tatą, proszę bardzo. Dwa bilety dla ciebie, widzimy się w niedzielę na meczu z Zagłębiem. I pączek oczywiście jest twój.
Dzięki. Proszę.
Mam zagadkę, jak zgadniesz, dostaniesz dwa bilety na mecz.
No.
Ile zagraliśmy z Koroną?
Stawiam, że 1-1.
Dokładnie.
Dokładnie. Mamy nadzieję, że przyjdziesz na mecz.
Przyjdę, oczywiście.
Ostatni mecz w naszym stadionie starym.
Aha.
Później się będą zmiany.
No to dziękuję bardzo.
Okej.
Eee.
Wszystkiego i powodzenia na boisku.
Mamy to.